Dawaj, jedziemy, jeszcze raz. Patrz przed siebie. Patrz na Kubę i lecimy. I dawaj, cały czas jestem w skipie, pach, pach, o właśnie, o właśnie. Dobra? I próbujemy teraz to samo, tylko tyłem. Ok? Skipuj, skipuj, skipuj. Dobrze idzie, dobrze idzie. Patrz przed siebie, patrz przed siebie, Mateusz, patrz przed siebie. Jak najmniej machaj łokciami, tu się jak najmniej skręcamy, stabilnie. Dobra? Uważaj. Tyłem. Jedziemy jeszcze raz. Jak najmniej tego, tego, no nie? Tu beton. Patrz przed siebie i jedziemy. I elastycznie, bum, bum, sprężynie, w sprężynie jesteś. Tak jest, o, o. To, dobra?
Dalsza ręka, tu łapie?
Tak, po przekątnej, no. Złap. Powolutku, nie spiesz się. I popatrz, musisz wrócić jeszcze, nie? Czyli zrobiłem zawias. I jeszcze muszę wrócić. I dopiero mogę zrobić krok.
Ciężkie to, Łukasz?
Możesz te łuki wysunąć trochę, popatrz.
Jeszcze bardziej?
O, i stąd.
No to ja chyba wezmę z 2,5, bo mogły ciężar też bym coś
I dawaj. Krok. Wychyl, sięgnij daleko. Wychyl. Czujesz czwórę? Wróć. I teraz. Krok, długi. Trzymam. Popatrz, noga na zewnątrz. Plecki wyprostowane. Jadę góra. Krok. Siadam. Krok. Siadam. No nie? Chcę poczuć rozciągnięcie w pośladzie. Klatka z przodu. O, siema! Krok, długi. Długi, jeden długi krok. Czyli hop, bum, hop, bum. Dawaj. Plecki proste, dupa do tyłu. Czujesz poślad? No dawaj, wywal tą nogę na zewnątrz. Musisz ją bardziej włożyć, wiesz? Zobacz. O i teraz. Hops, klatka, klatka, klatka. Jest poślad? Dobra, no i teraz. Dawaj, krok. Klatka. I jadę.